No dobra, wielki pojedynek na mieście.
Nie możemy, więc.
Wielki pojedynek.
Gramy w town. <laughs>
Dobra, my przechodzimy.
Dobra, szeryf i na dół.
A, kto jest szeryfem? A, to tamci są szeryfami.
Let's go.
Dobra, to idźcie sobie na dół. Dobra. Widzisz, Mardlax? Ucz się od nich, oni potrafią przechodzić na kanał niżej. No.
<laughs> Uno sekunda.
Widzisz, tak się da. Dobra, ten teleporter jest spoko.
Co bierzecie?
Ja biorę runnera.
Właśnie się zastanawiałem, czy a runner jest określona ilość użyć, czy nie?
Ja spróbuję teleporterem.
Runner? Jemu przywraca się stamina.
No to też biorę runnera. Bo to ma najlepszy jest.
Runner jest zajebisty.
Jak działa teleporter? Co on dokładnie robi?
Reporter, możesz się teleportować.
Shift klikasz i tepasz.
Jak trzymasz shifta.
Ale to jest losowo?
Nie, nie, nie. Możesz wybrać sobie. Masz takie kółeczko, którym możesz normalnie sobie wybierać, gdzie chcesz się teleportować.
A, czy nie, że na przykład klikasz shift ten.
Już teraz naprawili to. Możesz się teleportować na drugi koniec mapy. Ja tak praying zrobiłem. Zrobiłem praying i wytepałem się na drugi koniec mapy, żeby nikt nie ogarnął, że byłem w kościele w ogóle.
Mhm. No właśnie, bo my dostaliśmy lokalizację, że ktoś był w kościele, ja takie...
No.
O nie, no,
No i właśnie dlatego ja takie mam, kurde, S, ale S z wami. <laughs> A wziąłeś teleportera?
Ja tak.
ej, trzeba zbić.
No to zrób praying.
Ja zbijam, jak coś.
Dobra, dobra. Zrób praying, Burek.
A to jest w kościele, tak?
Tak, w kościele. I potem się wyteleportuj po prostu. Trzymaj shifta i jak puszczasz shifta, tam się teleportujesz, gdzie masz ten. Dobra, ja robię białego.
Teleporter ma ograniczoną ilość, czy nie?
Dwa ma teleporty tylko.
A to taki, no, w miarę gites, jeżeli jest takie potrzaskowa sytuacja.
No, też tak uważam. Dobra, robię żółty.
Tak, z takim spoceńcem, że ma same skiny? Ktoś tu te teraz.
No dokładnie ma. Dobra, Stealing Money from Bank zrobiłem.
Ale kto gra <laughs> cały czas?
Kot Klakier zmienia co chwilę skina.
A Klakier gadał, że on pierwszy raz będzie grał. Coś mi się zadało.
No bo no i kupił skiny. <laughs>
O nie, o nie.
Boże.
Dobra, ja uciekłem już z tego, z kradnięcia banku. Będę płakał.
Ale dobrze.
Albo nie, nie będę płakał, bo to za dużo ludzi jest. A teraz płaczę.
Ja idę powoli do tego kościoła, robiłem wszystkie białe, jakie mogłem po drodze. Więc na spokojnie.
Dobra, opłakiwanie zrobiłem. Czekam.
Mhm.
O, zdążyłem. O, ale ledwo. Ajajaj.
Robię kolejne białe.
Eybi, idziesz potańczyć?
No, idę, idę. Potańczymy sobie.
Dwie osoby w jednym miejscu przy jednym zadaniu, które pokaże się, że zostało zrobione.
Tu, tu, tu.
Nie wiem, czy to dobry pomysł, ale...
Ale tańczymy, ale taniec, ale taniec, o! Tańczymy! <laughs> Tańczymy! Uhu!
Ciekawe, czy strzeli.
<laughs> Nie strzeli. Tu, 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 tu.
Tu, tu. Tu, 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 tu.
Chodź do nas, Burek. <laughs> Ale buja.
<laughs>
Kurde, ale buja.
Ale beat! Zaraz będzie drop.
Ale widz. <laughs> Ale widz, witam szeryfa.
Ej, czemu nie oszukałeś?
<laughs> Szeryf z nami.
Jak się w końcu wybiera to miejsce, gdzie się teleportuje, bo ja się przeteleportowałem przed kościół.
Czy, no.
<laughs>
Ja pierdzielę, naprawdę.
Nie wierzę.
O, i tak strzelił Innocenta. Dobra, starczy tego tańczenia. No nie no, musisz trzymać shifta i wtedy masz takie okrągłe kółeczko, którym się po prostu...
Ja dosłownie.
O, łatwo.
O.
Którym się teleportujesz. Jak puszczasz przycisk, to teleportujesz się tam, gdzie jest twoja ta. Gdzie jest twoje kółeczko.
He? Jakie kółeczko?
No weź przytrzymaj shifta.
No trzymam shifta i...
Przytrzymaj do fulla, aż ci się naładuje.
A, takie coś.
O, pff.
O, ej, dobra.
Ale strzelił obok mnie totalnie.
Ej, pół rundy
Tak
No,
przetańczyliśmy.
czułem, że tak będzie.
prawie mnie przestrzeliłeś, kurde, przy tym. Bo ja byłem tą osobą, która przed tobą przechodziła.
Ej, ej,
No tak właśnie myślałem.
<laughs>
Play.
ej, generalnie śmieszna sytuacja, bo połowę rundy z Eybim przetańczyłem.
Tak, przetańczyliśmy tam normalnie.
Ale wy jesteście.
Siedzieliśmy we dwójkę w dancingu i tańczyliśmy. Jeden bot tam był.
No.
Tacy taneczni. O, wywaliło mnie.
No, bo ktoś nie dał rematcha. Dobra, stworzymy nowe lobby. Już stworzę.
Taneczna gra była.
No kurde, graliśmy w Just Dance'a po prostu.
<laughs>
Ale wiesz, my tak trochę po cichu liczyliśmy na jakieś lekkie fory.
No ale my nic nie robiliśmy takiego.
Były w sumie. Były fory właśnie.
No właśnie, były fory, my
Były, tańczyli.
Były.
tańczyliśmy przez pół gry.
I najlepiej, że jeszcze ktoś na nas mógł się gapić przez jakiś czas.
Tak, przyszedł do nas jeszcze pogapić.
Tak, to ja pewnie.
<laughs> I potem poszedłeś i strzeliłeś w kogoś innego.
Ja
Tak.
Dawać tutaj na dół.
specjalnie teleportera wybrałem, bo nie wiedziałem, jak działa.
Dać kod już, eybi?
Tak, dałem.
Dobra.
No. Ty, a Klakier jest up, czy co?
A.
Nie wiem, bo siedzi niżej. Czego może?
On chyba po jedzenie poszedł.
A, no dobra. No to trzeba będzie i tak na niego poczekać. No dobra, lecimy.
Na dół.
Idźcie na dół. Dobra. Już wszyscy poszli?
O, kruszym.
Nie, jeszcze chyba tego. Kogo jeszcze? Madlax.
Mardlax, naucz się przechodzić! Dobra, znowu go przerzuciłem. Dobra.
Dobra, ja od razu robię żółtego.
Ja też robię żółtego, robię well water i od razu uciekam.
Siemka, Kruszym, siemka, siemka.
To ja też robię żółtego, jolo.
Uuu.
O kurde, na bogato.
Chcemy szybko na czerwień lecieć.
Dokładnie.
Dobra, uciekam od razu. Jest to zdarzenia. Idę robić białego teraz od razu. Resting zrobię, biały. Dobra, kurde, to mi się podoba.
Dobra.
Tak ma być. Tyle sobie bombkę.
Ja obniżam też.
Dobra. Idę od razu na drugą stronę mapy, bo oni zaczęli iść na tą stronę. Dobra, ja już po drugiej stronie mapy. Można się bawić, bo oni wszyscy tam są.
Dobra.
No, ja tu robię na YOLO, ale mnie nie widzą w ogóle, także raczej mam szansę jakąś.
Dobra, resting zrobione.
Kradnę złoto.
Barman robiony w pół, wypite.
Kurde, ale robimy to.
Ale rush. Jak w DBD Gen Rush.
Pójdę zrobić białego jakiegoś, żeby nie było problemu.
Kurde, no.
Jak jest dwójka, to oni jak często dostałem te powiadomienia? O wiele częściej, czy...
Tak, dostałem szybciej po prostu.
A szybciej, okej, dobra. Myślałem, że częściej.
Nie, dostałem szybciej i dostałem unfinished.
Aha, okej, dobra, to też warto wiedzieć.
Dostałem nieskończone. No, no, no. Więc dlatego kurczę z Barlaxem było przewalone, bo on wtedy wiedział, że mamy taskę do zrobienia. Robię białego. O.
O, dobrze.
Uuu, szybko.
O nie, jak przechodzi obok mnie klakier, to słychać ten, Mikołaja.
<laughs> Też trochę zbiję, bo
<laughs> Dobra. Popodrywam trochę kobitkę.
<laughs> Idź sobie, klakier.
czasem trzeba.
No nie wiem, jak wiesz, moja się dowie, to dostanę po łbie.
No ale to w grze to, wiesz, to trochę inaczej.
W grze to można, no.
Chyba mnie wyłapał.
GTA RP.
GTRP.
Dobra, idę plantować bombkę.
Wszystkie boty schodzą po schodach, czy niektóre też spadają z rampy?
Chodzą.
Nie, wszystkie schodzą po schodach.
To powinienem pójść się przebrać.
No ewidentnie powinieneś.
Oj, i to zrób.
No, lepiej jak najszybciej. Bo to może być twoje ostatnie przebranie.
<laughs> Jak się przebierzesz, to nawet podrywanie się nie zaliczy. Nikt nie będzie wiedział.
O. Gorzej jak się przebiorę za kobietę.
Dobra, biały zróbcie jakiś.
No już idę, podchodzę do białego.
Dobra. Najpierw zrób ten biały, a potem zrobię żółty.
O, dobra, pograne.
O, pięknie. Dobra. Karmimy w dwójkę konia, nie ma problemu. Koń nakarmiony. Kurde, no i to mi się podoba.
Dobra.
O, jest źle. Bo podszedł do mnie
Przebieram się.
Ale został tylko burek.
bot i byliśmy zastakowani. No tak, ale było obok mnie, dlatego jest źle. <laughs> Ale nie zauważył chyba. Także dobrze. Robić czy nie? Czy białe?
Białe chyba. Ja zrobię białe, ty zrób ten.
Dobra, to czekam.
Tylko, no właśnie.
Dobra, ja robię też białego jednego w tym momencie.
Dobra, no to już możesz zaczynać tak naprawdę.
Już zaczynam.
Dobra, ja też robię biały. O nie, wszedł we mnie.
I pójdę sobie chyba trochę
Ale burek jest po drugiej stronie mapy, więc nie widzi chyba.
Najgorzej. Tak, jest przy mnie.
O. Dobra, S.
A, robię też, robię żółtego.
Popłaczę nad trumną.
Ja zmienię postać, bo mam wrażenie, że mnie zauważył. Tylko muszę się od niego odsunąć.
No, chyba idzie za tobą, wiesz.
No, mam takie wrażenie, także się odsunę i zmienię.
Ale wiesz, jak zmienisz postać, to też będzie wiedział, że to ty.
Już celuje do mnie.
Ajajaj, dobra, to przebierz się może. Rzeczywiście.
No, chciałem właśnie... Aj!
Aj!
Wyłapał.
Kurde, ale trzeba jakiś biały zrobić. To jest tragicznie.
Ja już lecę, bo mam obok.
Nie no, Burek to jeszcze ugra.
No, jest szansa niestety.
O.
Burek to tutaj, kurde, jest, widzę, wyrachowany zabójca. Znaczy szeryf, szeryf.
To... Perfekcyjny szeryf. No trzeba trochę białych porobić, żeby nadrobić.
Tak, tak. Ja mam dwa obok siebie, także spokojnie.
Spoczko, ja już jeden zrobiłem.
Ja też.
Ej, ale masz fajną czapkę.
Wiem.
Tylko się chyba przebiorę.
Bardzo lubię takie. O, chyba słyszy.
<laughs>
O, i ale się zawrócił w twoją stronę.
Jezu, on tam idzie, kurczę.
Ale tu trzech
Ajajaj, ale
O, ale
jest.
już cię ten...
dobra, dobra, nie wie który, nie wie który. Także nice. Nice, dobrze.
A, dobrze!
<laughs> Ładny bejcik na przebranie.
Ile jest mil?
Dobrze poszło.
Mhm.
Replaya.
Dobrze, dobrze. <laughs> Dobra, przerzucę ich. No. Jak tam? Rematch, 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 rematch.
Jeszcze jedna osoba replay.
Replay.
Dawaj, replay.
Replay. O, dobrze.
O, startuj.
<gasps> Dostałem emotkę.
Ja dostałem nową postać za 20 punktów.
Ja też.
<laughs> Jeszcze za 20 punktów dostanę. Dobra. No to co?
Dobra.
Teraz może po prostu...
O kurczę, przepraszam, wyszedłem.
A nie, no.
Mój błąd.
No nie.
O wow. Dobra, robię nowe lobby.
Dobra, tworzysz eybi.
Już tworzę.
Tylko dawaj na tej...
Dobra.
Ready, ready.
Ale fajnie się zbajtowałeś na przebierankę.
Ruszamy w takim razie. <laughs> Dobra, idziemy niżej.
Tak, przechodzimy.
No dobra. Subcio.
My potrafimy przechodzić. <laughs>
Dokładnie, my jesteśmy lepsi.
Także wygramy pewnie. O, freeze time.
Okej.
Dokładnie. A, więc to jest druga mapa. Tutaj jeszcze nie graliście. Ja grałem chyba z jednej nagrywki.
No to mamy szansę.
To jest ciężka mapa.
Ale to jest tak głupio oddzielona.
No, ta rozdzielona, no.
Wiem, która.
Ja wtedy chory byłem, jak to grałem.
Aha, to jest z jeziorkiem, tak?
Ta, z jeziorkiem, no.
No to kojarzę gdzieś kiedyś odcinek u ciebie.
No, ja tam za dużo z tego nie wrzuciłem, bo ja dużo kasłałem.
Przegrałem. <laughs>
Dużo kasałem, bo chory byłem wtedy.
A.
Idę na maila, mam...
Jak gry.
A.
Odbieram, odbieram.
Dobra.
Flaga i horse.
Gdzie tu jest flaga?
Jestem przy...
To ja w ogóle przyciszę dźwięki z tej gry.
No, głośna jest strasznie ta mapa.
No.
Ja pierniczę.
No straszne, strasznie jest głośna.
Najgorsze jest to, że faktycznie na tej mapie nie kojarzymy tasków i...
No, no. Jeden robi naprawę silnika. Destroying the engine. 0.37 jakoś. Oj, tak dziwnie skręcił.
Tak nienaturalnie.
Obserwuj go, ja
Ta się troszeczkę zbugowała jakby w miejscu.
No, no. Okej. I ten obok, oni w dwójkę robią tego taska, chyba nie mogą. Wydaje mi się, że... Któryś z nich jest, któryś z tej dwójki.
Nie, ja bym tą strzelał, wiesz?
No nie, no ja bym strzelił tego drugiego właśnie.
<laughs> Gorzej jak obydwoje.
Mam podejść? Czy ktoś podejdzie?
Kurde, nie wiem. O, teleportuję się! Dobra, mam go. <laughs>
To jest, czyli to jest tak, o której mówiłem.
No.
Dobrze.
I to znowu burek na moich oczach.
A to pilnuj tego drugiego, bo ten drugi też może
Burek troluje.
Dobra.
być.
Odbieram dwa.
Dobra. Drink i resting. Czyli jedna osoba musi być po tej stronie, czyli to...
Po mojej, no. A po naszej już w sumie.
No po naszej stronie teraz.
To było 0,58, to obstałem, że któryś z tych dwóch.
Machine gun.
107. Jest jeden taki quest, który jest też trudny do zrobienia na tej mapie.
Ten na górze.
O, no ten na górze, tylko
Pójdę odebrać.
Na tym murku.
nie pamiętam, jak on się nazywał. Saluting the flag to nie jest to. To jest to.
A nie rozmowa z kimś?
Nie, no właśnie się chyba...
Ale chodzi ci o ten, tak?
Fishing, ktoś tam jest chyba z tyłu, bo łowienie jest z tyłu, tak czy nie?
Tak, tak, tak. A, no, tak, z tyłu jest łowienie.
A nie, tutaj też mam dwóch łowiących.
Nie wiem, po której to było, ale to było minutę temu, no.
Ale dobra, to było i tak minutę temu.
Jeden z Aha, dobra. Jeden z podejrzanych, bo oni nie zrobili tego questa jeszcze, nie?
Drink ammunition robią.
Tego na górze.
Tylko na górze, ja nie wiem, który to jest task. To jest największy problem.
Dziwna ta mapa jest strasznie.
Odbiorę obydwa.
No, odbieraj.
Odbieraj, odbieraj. Engine flag.
Flag, kurde.
Flag.
Ten chyba odchodził od flagi. Kurde, nie jestem przekonany. Będę pilnował jedną osobę.
207. Wiesz co, zastanawiam się,
Dobra.
Witaj, Ziutka.
czy ten engine jest po mojej stronie, czy po waszej?
Już się nie garbię, proszę. Engine jest na środku. Dobra, jeden gada sobie... String Medicine chyba robi. A ja odbiorę, ja odbiorę, ja odbiorę.
Nie mam jak odebrać.
String Medicine 2.58. O! To nie ten. Po drugiej stronie jest String Medicine. To musicie jednego po waszej stronie tam kontrolować.
No właśnie szukam, ale tak...
Wiesz co, jedna babeczka w takich zielonych włosach, ta co koło ciebie przechodzi, ta?
A, właśnie tak coś myślałem, no.
Nie ta, tamta.
Nie?
Ona przeszła właśnie z tamtej strony.
To nie są zielone włosy, tylko zielona ta kusta. <laughs>
Pustka.
Strollowałeś.
Ty strzelałeś do rudej, także hello.
No ale ty powiedziałeś zielone włosy, to nie są zielone włosy.
Dobra, sprawdźcie.
Podrywanko.
Ja mogę odebrać.
Ja już jestem obok w sumie jednego.
Ja oba mogę odebrać.
To odbieraj. Fishing.
Fishing i girl.
Mam zielonej dalej pilnować, czy odpuścić?
Girl? To wiem kto.
No, no, no. Tak, wiesz?
Znaczy, a nie, czekaj, to pół minuty temu, to nie jestem tak w 100% pewien.
A, minutę temu.
Nie, niecałe pół minuty.
Pół minuty. Dobra. Ale przypilnuję. Robi sobie teraz pranie.
No dobra.
Mogę odebrać?
Dobra, odbierz, odbierz.
Idę. Ja tej zielonej ciągle pilnuję, ale coś nie wydaje mi się, że ona jest sus.
Ammunition. Po twojej stronie chyba. No, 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 po tamtej stronie jest jeden. Nie wpuszczaj nikogo z tamtego tego. Ktoś wyszedł? Z tamtego miejsca?
Ty oni tu ciągle. Tutaj ten jeden na pewno wyszedł.
No wiem, to widziałem, że ten wyszedł.
I kolejny. Oho.
Okej.
Nie mam jak, kurczę. Ja, widziałeś tego Indianina?
No właśnie, ja patrzę tego Indianina.
W niebieskiej kapocie przeszła
To ja idę odebrać.
To teraz to już spróbujcie
na waszą stronę.
Feeling gold.
strzelać. In gold.
O! Dobra, strzelam do zielonej.
Został.
Zobaczymy. Nie.
Nie. Kurde, też nie.
Kurczę.
Aj.
Dobra.
<laughs> Nie!
Ja pierdzielę, ale siara.
Ale strollowaliśmy na koniec.
Nie, nie.
Ajajaj. Ale troll poleciał na koniec.
3,5. Serio?
Panikowaliśmy. Replay, replay, replay.
Replay.
Dobra.
Ej, nie, no ja takie już miałem w bani dobre, ja nie żyję. Dwa questy zostały i już nie żyję.
Ja już nie miałem co zrobić, już mi Gremlin za mną chodził.
A myśleliśmy, że już jeden został, bo jeszcze dostaliśmy powiadomienie potem, jak dostaliśmy info, że dwa zostały.
Przechodzimy, rozumiem?
Teraz zmieniłbym trochę teamy. Zrobiłbym tak.
Dobrze.
Dobra.
Klakier, ja, Burek.
I mapa inna, bo...
Co, nie spodobała się?
Okej.
Nie.
No ta mapa jest średnia.
No, trudno jest.
Klakier.
Lakier do góry.
Klakier do góry.
Aha, okej.
Ej, generalnie to ja tak myślałem, że już skminiliście, bo ja chyba 6 razy robiłem z rzędu ten, koło siebie taski.
O i...
A który byłeś? Jak wyglądałeś?
Nie.
Ja byłem przy tym, gdzie ma... Za murami byłem.
Ale jaki
Aha.
Tam, gdzie masz mniejszy teren.
wyglądałeś? Jak wyglądałeś?
A babka w sukience zielonej.
A. No to chyba nie podejrzewaliśmy.
No.
I ktoś do mnie nawet mierzy przez jakiś czas.
A to nie wiem, czy nie ta ruda.
A to nie wiem.
Miałeś rude włosy?
To ja mierzyłem.
A, ale to przypadkiem mierzył.
<laughs> No przypadkiem, to prawda.
Dobra, dawaj startuj, Burek.
3 razy prawie.
To był mocny przypadek.
Tak, totalny przypadek. <laughs>
Dobra, czyli idziemy na dół. Tak?
No, burek, burek. Ready.
Dobra. Dodajdźcie na dół.
To weź mnie przerzuć też.
O bogowie, no.
<laughs> No ja ci nie przejdę, bo mnie wywali.
<laughs> Dobra, już go przerzuciłem. Dobra, biorę shapeshiftera, żeby pograć trochę nim.
Wymagające. A, Runnera w końcu zabiorę.
Dobra, teraz mogę podgłośnić grę. Bo kurczę, no po prostu tam to by było za głośno.
Ja zrobię od razu dwa żółte taski mam obok siebie. Weźcie ktoś, jak coś, to potem się zmieńcie.
Ktoś wziął transportera może?
No ja mam ten, co się zmienia.
Ale transporter, nie ten.
Ja mam runner.
Aha, to jest który?
Transporter to jest ten, co się teleportuje.
Aha, ten środkowy to nie, to ja nie wiem, dziwna jest ta postać, nie podoba mi się.
Ten teleporter. Robimy oba tutaj, to nie wiem, czy to jest bezpieczne, wiesz?
No to ja idę tam.
Tyle. Będzie dobrze.
Dwa szeryfy se chodzą, elegancko.
Ja sobie zrobię od razu well water. A co po prostu tutaj zrobię białego taska, żeby właśnie myśleli, że ja już wyszedłem.
No ja mam zbyt charakterystyczną postać. Czerwone sombrero na łepie.
A idę jeszcze splantować bombkę. Jako biały task.
Ja też tutaj taska białego zrobię.
Ja też robię białe.
O, oni myślą, że to są osoby, które są tam teraz w środku. A ja już to sobie wychodzę, gdyby nigdy nic, oni tu w dwójkę chodzą. <laughs>
No i dobrze.
No i łatwo z nimi.
Dobra.
A i tam kontrolują, kurczę, teren.
Ja się przejdę na drugą stronę, w sumie, bo oni tak chodzą.
Da robić jakiś żółty task?
No, ja pójdę, w sumie ja pójdę tam pod ten.
No ja właśnie robię.
Dobra. Róbcie żółty. Ja też poszukam jakiś żółty po tej stronie mapy.
Mhm. Idę do banku. Zrobię najgorsze zadanie.
Okej, ja zrobię posting boarda. Nie mogłem trafić.
Dobra, uciekam stąd i idę się, kurde, zmienić postać, bo już tak mnie podejrzewają trochę chyba. Tak cały czas do mnie podchodzą.
Możliwe, możliwe. Oj, jednak za dużo zrobiliśmy wręcz. Chcę zrobić opłakiwanie zmarłego, ale ten biały task. Oho, wcelował się.
Dobra, ja pójdę zrobić żółtego teraz, bo znowu się... Znaczy żółtego, białego.
Ja właśnie też robię białego.
Nie wiem, boję się robić zadania, które są zbyt blisko siebie.
Aj tam.
Bo oni są niedoświadczeni, więc mogą pomylić to. Ja na przykład robię teraz bank biały safe na górze, ale zrobiłem żółty na dole.
No mogę.
I oni mogą myśleć, że zrobiłem...
Kurwa mać!
Wyszło na to, że klakier chyba nie wyszło mu.
No bot przyszedł do mnie do ogniska i ten się zczaił od razu.
Ej, aj.
Robię biały.
Jakie głupie boty.
<laughs> Boty takie są. Robisz białego?
Tak.
To ja robię tego. Robię żółtego. Tak, tam. A ten.
Pójdę jeszcze po kawałek pizzy. Na ten czas.
Dobra, zrobione. West Huncik? No dobrze, a co? No przecież graliśmy West Hunta.
Jest tutaj u mnie, więc boję się robić ten żółty.
Nie bój się.
No dosłownie widzę, że on mnie obserwuje, więc nie mogę zrobić tego żółtego.
A, no to udawaj, że robisz.
Zrobiłem biały po prostu obok.
No i dobrze, ja idę na środek robić taski.
Widzisz, jak mnie śledzi? Jak mnie dwóch śledzi w sobie.
Widzę, widzę.
Zrobię paszporta. Albo nie.
Teleporty i inne dziwne, ale jakie teleporty? Że transporty, teleporty, to rola? No jestem shapeshifterem, zmieniam się.
Zrobić białego konia. Co mam zrobić, jak wszyscy tu obserwują?
Nie wiem, nie wiem. Próbuj białe robić. Ja tutaj popróbuję żółte.
No robię, robię.
A zrobię well water.
Celujesz mi już nawet w łeb.
A, cóż.
Nie wiem, jak on tego stwierdził, że to ja.
Niedobrze. No jeszcze idzie do mnie, chyba mam też przesrane. Ajajaj, no chyba po robocie. Dobra, zmieniłem się. Ejka.
Chyba stwierdził, że w ogóle tasków nie tego się żółty nie robią.
Nie no, zrobiłem jednego.
Już robiłem. No tak, no ale i tak stwierdził, że
Są dwa obok siebie, to niedobrze. Tylko po tej stronie taski zostały i to jest problematyczne. Dobra, karmimy konia. Tutaj ten teleporter by się przydał. Może ich jakoś ograć.
4 minuty, więc jest dość dobrze.
A mam dużo czasu niby.
A 4 zadania jedynie. Jak zrobisz to siedzenie na środku, czy tam postboarda, to
Prawda akurat. Ale wątpię, żeby się mi udało zrobić właśnie tego to zadanie.
Chciałem z buta.
Aha, celuje we mnie.
nie. Chyba to na tego, co siedział.
Dobra. No ale kurde, oni obserwują te dwa taski, bo wiedzą, że te dwa taski są do zrobienia.
Postboarda i tyle. Dawaj, dawaj.
Pilnują mocno to siedzenie. No nie, to się nie uda. Muszę to skancelować.
Niedobrze. Tragedia, tragicznie to wygląda.
No, bardzo. Znaczy wiesz, jak uda ci się zrobić dwa zadania, no to mogą spanikować, że dwa zostały ci, nie?
Niby tak.
Więc najlepiej zrobić ten bank. No.
Właśnie go zrobię.
Nawet jak będzie iść, to zrobić go i się mniej więcej schować i się schować.
Mhm, no on się patrzy, że robię.
Tu, no.
No nic. Chowam się z tyłu.
Na tyły
Wymienię się szybko i wyjdę gdzieś drugą stroną. Albo schowam się na górze. O.
To najlepiej, no. No. I w drugą stronę, bo on będzie iść. Albo?
Nie wyrobię. Wyrobię? O, wyrobiłem, wyrobiłem, wyrobiłem.
A. Na styk.
<laughs> Wcelował się w kogoś.
No.
Wyglądał pod... Nie! Co mu w nią strzelił?
Ponownie, no. A chyba nie trafił, chyba.
Możliwe, nie wiem. O, jak to się udało!
Pięknie.
Ale ugrane ledwo co.
Oni może jeszcze teraz dostali informację, jak mniej więcej wyglądasz. To jak teraz będą takie osoby szukać, to...
Tak, tak, tak. Ale obserwuję tu te dwa taski cały czas. O nie!
No jeszcze wyszedł.
O nie!
Może się nabiorą na tamtego.
Może?
No.
Wątpię, idzie za mną już. A! Nie, w dwójkę idą za mną!
<laughs> Już idą. Biegną za tobą.
A nie! <laughs> Zwika!
Uciekaj, ej, uciekaj! <laughs>
Dobra, wyminięci! <laughs>
<laughs> No, prawie ci się ta kiwka udała.
No prawie, prawie.
<laughs>
Łatwo.
Ja cię już czułem, kurczę, nie? Wiedziałem to.
Ajajaj.
Ale prawie się mu kiwka udała na was, no.
Klakier, jakbyś nie wstał, to bym strzelił w tego drugiego.
Tak?
Tak.
No bo ja mówię, co za przeklęty bot.
Dawajcie replay.
Replay, replay.
Replay. I tym akcentem kończymy odcinek. Elo.
Ty, ale generalnie Eybi trochę się wrąbałeś, że przy tym murku zrobiłeś zakręt. Zawrót.
Oj, zaraz zrobiłem loka.
No, to cię w ogóle totalnie zdradziło.
No ale już wiedzieliście. O kurde, no gdzie jest ten lock?
I tak już godziliście we dwójkę, no to co tam.
On, unlock, o. Dobra, kończymy odcinek. Elo.
Dobra, jak